W imieniu organizatorów Szczecińskiego Tygodnia Reformacji chciałbym serdecznie zaprosić do udziału w tegorocznych obchodach. Reformacja, dlaczego jest taka ważna? Nie była apostazją, nie miała pragnienia apostazji, była wręcz pragnieniem przemiany Kościoła i, i powstrzymania duchowej apostazji. To przyświeca, wierzę, wszystkim liderom kościołów chrześcijańskich, którzy zdają sobie sprawę, jak ważne są fundamenty. I my w tym duchu przygotowaliśmy obchody w tym roku. One się rozpoczynają wykładem właśnie o chwytliwym, może podstępnym wydaje się tytule Polak NieKatolik, a podstawą do tego wykładu profesora Piotra Klafkowskiego jest dzieło Andrzeja Frycza Modrzewskiego o naprawie Rzeczypospolitej. I ten wykład będzie miał miejsce w sali Senatu Uniwersytetu Szczecińskiego przy Cukrowej osiem dwudziestego siódmego października w środę. Kolejnego dnia będzie miała miejsce debata, debata w Książnicy Pomorskiej pod tytułem Tożsamość chrześcijanina. Udział w tej debacie wezmą dominikanin ojciec Tomasz Dostatni, a także rektor Wyższego Baptystycznego Seminarium Teologicznego Włodzimierz Tasek. I temat debaty jest niezwykle istotny, bo wiąże się z głównym tematem tegorocznych obchodów. Nasze tegoroczne obchody yy, będą yy, kontynuowane poprzez wspólne nabożeństwo w niedzielę trzydziestego pierwszego października w auli Uniwersytetu Szczecińskiego, Wydziału Humanistycznego przy ulicy Cukrowej o godzinie jedenastej jest, będzie miało miejsce otwarte nabożeństwo. Wszyscy chętni, którzy chcą zobaczyć, jak takie nabożeństwo wygląda, jeszcze nie byli, są zaproszeni, a jest to wspólne nabożeństwo Kościołów Protestanckich Szczecina. I wieczorem wielki finał, jak to już można powiedzieć w tradycji naszych obchodów, Szczecińska Piękna Filharmonia o godzinie osiemnastej trzydziestego pierwszego października w niedzielę koncert Mateo i z zespołem. Mateo, wykonawca znany, ale w nowej odsłonie i z pewnością będzie to radosne uwielbianie Boga i balsam dla duszy. I z pewnością to będzie wieczór, który z pewnością nam wszystkim pomoże e, uczestniczyć w tych dniach i zamknąć je pozytywnym, duchowym akcentem. Dlatego w imieniu organizatorów serdecznie zapraszam.